Piknik w parku, część druga. Jedziemy po żarcie. Let's go.
Patol żarcie kupuje w takiej oto, jak to kurde nazwać, pudle. Z takiego pudła najbardziej lepiej smakuje. Pozdro, pozdro. St. Catharines. Kurczę, klitka za 2 dolary. Kopnąć w to drewno, czy nawet nie drewno, to w tą tekturę, to by to wszystko się zaraz zawaliło. No ale spoko żarcie mają tutaj.
Dobra. Wspinam się szukać miejsca, żeby kurde ten piknik cały mieć. O, patrzcie, jaka ładna polana patolska. Patolska polana na piknik w parku, część druga. No, patole, kurde. Piknik w parku z widokiem na jezioro. Kurde, ludzie. Jak przystało na patola. Patrzcie, jaką porcję dali. Kurde, ty. Miałem wziąć mniejsze frytki, ale tak nachamili tych frytek. Jakiś hamburger. Oczywiście czego nie zabraknie? Jo, jo, jo. Browca polskiego. Dobra. Zaczynamy. <clears throat> Zaczynamy piknik. Patole. <clears throat> Lech mi nie płaci za reklamę, a powinien. Więc tak, piję piwo żeby się delektować tym żarciem tutaj, co przyniosłem. Znaczy, co przyniosłem, bo jestem cizią show biznesu. A jak się wychleje, kurde, kilka browców, to potem, kurde, na apetyt to jest dobre, nie? Lepiej, kurwa, wszystko smakuje, nie? O. Kurde. Ludzie łażą tutaj w pizdu. Ale kij z tym. No to wszystko w dupie. Piknik w parku <clears throat> numer 2. Tych pikników będzie milion. Kurde. Lech sponsoruje, znaczy nie sponsoruje, Lech, kurwa. Sponsorujcie mnie w pizdu, bo chcę mieć miliony, miliony chcę mieć, kurwa, za te wideo moje głupie. Chcę być najbogatszym Polakiem w Kanadzie, kurde, no.
O kurde, słyszycie tą wodę? Słyszycie to? <laughs> Kurwa. Pizdu. Zabieram was ze sobą. Taki oto widoczek za mną. Co, kurde, zajebiście, co? Zajebiście, kurwa. Yo. Siedź tu, bo cię zapier... Kurwa, deszczowy dzień. To coraz więcej ludzi się cholera schodzi, kurwa. No najwyżej. Najwyżej mandat dostanę, kurde, no. Pozor dla patoli. Jest jakaś cisza? Jest jakaś cisza? Jest jakaś cisza? Kurde, deszcz zaczyna padać w pizdu, trzeba się streszczać. Dobra, ludzie, słuchajcie, tutaj zaczyna coraz bardziej padać deszcz. <clears throat> Więc trzeba się streszczać z tym piknikiem. Następne piwo. Lech już jest w brzuszku. Na apetyt. Następny będzie Yanjing. Nie są moim sponsorem, ale Michał
Zabieramy się, kurwa, za żarcie, ludzie. No tak. Frytki, kurde, chamstwo.
Dobra, lecimy dalej z koksem. Kurde. Hamburger. Cholera wie, co to jest.
Kurwa, to upierdolę. Ja pierdolę. Tak upierdolić, kurwa, to jak pierdolę. Zagrzeżamy, kurwa, frytkami. Piknik w parku, część druga. W pizdu.
Dobra, już się gapią jak ładna wariata.
Jak chcecie, to kurwa nie czekam. A ja powiem, że kurwa to wszystko w dupie. Kurwa, no, to będę. Kurwa, spierdalaj się. Tak, dokładnie. Kurwa. Pizdu. Ja już się nażarłem, tak. Frytek już nie dokończę. Kurwa. Nie ma to jak hamburger. Polany piwem. Kurwa, blisko. Kurwa. Ludzie. Chamskie, kurwa, żarcie. Chyba derwa ten palec. No. Piknik w parku 2. Brakuje mi środek. Yo. Nie ma to jak piknik w parku. Ja się nażarłem, cholera, jeden kurwa hamburger. Z tymi frytkami. Kurwa, szkoda wyrzucać jedzenia. Jeszcze to chwilę może posiedzę. A kurwa. Pozdro dla patoli. Yo. Piknik w parku 2. Pierwszy piknik w parku był 2 lata temu. W tym samym miejscu, tylko że nie w tym samym. Nie wiem, 200 metrów dalej. Ach, kurde. Fuck, ja się nażarłem. Fuck w pizdu, kurwa. Nażarłem się, ty. Ostatni kęs, kurde, frytek.
I kończymy to badziewie. Odpowiedź na wasze te szybkie pytania. Czemu noszę okulary, jak jest ciemno? Czy tak kurwa podoba? Czy muszę chustę na głowę? Mi się tak kurwa podoba. Czy mam tatuaże, których ludzie nie lubią, bo mi się tak podoba. Czy mam taki wyjściowy ryj? Tak już natura mnie stworzyła. I tak mi się to kurwa nie podoba, ale nie mam wyboru, więc mi się musi podobać. Jak jeszcze tam pytania kurwa były. Czemu nie drę mordy? Czemu nie drę mordy, jak po sklepie łażę? Nie nagram tego. Bo kurwa, aż taki popierdolony nie jestem. Czemu nagrywam takie głupoty na YouTubie? Bo mi się kurwa podoba. Kurwa, koniec, dobra. Kończymy, kończymy, kończymy. Więc jak przypadło na patola, słuchajcie, patrzcie. Kurde, zachowam się bardzo kulturalnie. Polska gola, Lewandowski, Piszczek, czy jakiś tam inny patol, Kurwiński. Jo. Kończymy, kurde, to nagranie. Już powoli mam, kurde, dość. Jakby jakieś, kurwa, zwierzęta mnie pogryzły, kurde. No, na zajebistym widoku. Na jezioro Ontario. Kurde. Fakty, nażarłem się, ja pierniczę, nażarłem się jak świnia. Jo, pozdro dla Patola. Nie bierzcie przykładu z chama, od chama, czyli mnie. Jo, żegnam was. Cizia. Show biznesu jest taka cizia. Mnie cizi się wszystkie rozumiałem, bo jestem też kobietą. Więc jo, jo, jo. Lesbijka show biznesu. Żegna was. A co jeszcze, kurde? Pizdu. Nie wiem, kurwa, no. Do zobaczenia. Nigdy. <laughs> Kurwa. Dobra, spadamy. Bez jaj. W pizdu. Ile to piwo ma procent? 5%. Jest okej. Jest pompa, jest faza, jest czad, jest chamstwo, jest skurwysyństwo. Ah, fuck. Kurwa.
Let's go. Idziemy na imprę. Witajcie, to jeszcze raz ja. Tak to się. Trochę deszczu przeszło. Jem dalej piwko. Trochę frytek zostało. Tak było widać. Co dzisiaj robimy? Zupa frytkowa z piwa. Jojo, pozdro. Dzisiaj nie mam ceraty na głowie. Kurde, cerata na głowie, nie? Jak Gostek kiedyś powiedział, że jak babcia kroiła paszę dla świń, żarcie dla psów i kotów, ogórki, kurwa, ziemniaki gdzieś w pizdu, ale cerata, tak ceratę lubię. Słuchajcie, dzisiaj ceraty nie ma, więc patrz, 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 słuchajcie. Piwna zupa. Wypić piwo, kurde. Kurwa, to się wszystko rozpierdoliło. O kurwa. Piwna zupa z frytek. No, kurde. No, w pizdu. Frytki już bez soli. Spalam cię, chłopaki.